Rozpoczynamy kolejny dzień w Gruzji, opuściliśmy Alismereti i jedziemy teraz dalej do skalnego miasta. Mamy do pokonania sto kilometrów, sto chyba czterdzieści dokładnie, cztery i pół godzinki drogi jazdy przez góry. I właśnie zatrzymaliśmy się po drodze w hodowli jesiotra ponoć. I idziemy, pan chyba pozwoli nam ponagrywać tutaj. Mamy małą awarię, musimy powietrze dopompować, ale trafił się na trasie miły pan, który ma kompresorek i, i nam po prostu pomaga, więc pompujemy kółko i lecimy dalej. No i zatrzymaliśmy się w kolejnym ładnym miejscu i będziemy mogli wziąć prysznic zimny za przewodnikiem. Wycieczka z Polski tędy.
Rączki do góry, żebyśmy się nie zgubili.
Ogólnie tutaj na trasie jest bardzo dużo wiosek i stwierdziłem, że do jednej takiej wioski wejdę zobaczyć, czy ktoś tu w ogóle mieszka, bo wygląda to na mega opuszczone. Boże, jak tu straszy. Generalnie chyba nikogo nie ma. Tu jest jakieś pastwisko. Dawno nikogo nie było. Jeszcze spróbuję wejść do jakiegoś domku. Myślę, że tu nikogo nie ma, bo by mnie już ktoś dawno pogonił. Hello? Nie ma nikogo. Podejrzewam, że w lecie może tutaj y, są ludzie i sobie tak mieszkają. Aj, ale fajnie. Trzeba pozamykać i uciekać.
No i my dotarliśmy do Wardzi, miasto w skale. Budowę zaczęto w tysiąc sto osiemdziesiątym piątym roku. Ponoć była bardzo rozbudowana sieć wodna. W średniowieczu podczas ataków mogło się tutaj schronić nawet do sześćdziesięciu tysięcy ludzi tak naprawdę. Było trzynaście pięter i około trzech tysięcy pomieszczeń. Niestety w tysiąc dwieście którymś tam roku, pięćdziesiątym którymś albo coś w tym stylu, było bardzo duże trzęsienie ziemi i większość uległa zniszczeniu. Była tutaj też świątynia, nie wiem czy to w tym dokładnie miejscu, czy gdzieś obok, ale zaraz pewnie się dowiemy. Do świątyni można było się dostać tylko tajnymi przejściami, ale te wejścia też niestety zostały uszkodzone podczas tego trzęsienia ziemi. Tutaj była stajnia, widać pozostałości po zbiornikach na wodę. No i wyszliśmy już, przeszliśmy cały kompleks. Koszt wejścia siedemnaście tych ichniejszych pieniążków. W przeliczeniu razy jeden przecinek sześć mamy złotóweczki. Idziemy do samochodu i jedziemy w stronę kanionu. Mamy tam dosyć kawałek, chcemy chociaż połowę drogi przejechać dzisiaj, żeby jutro na spokojnie wstać, dojechać do mety i, i pozwiedzać sobie. I jeszcze przy okazji schodząc przechodzimy obok plantacji winogron. Ale owoców jeszcze niestety nie ma, więc jeść nie będziemy.